Czerwiec dwa tysiące dwunastego roku na długo zapadnie wszystkim w pamięci. Podczas gdy cała Polska dopingowała piłkarzy w boju o tytuł najlepszej drużyny Europy, do malowniczego miasta Limanowa przybyło ponad stu kierowców wyścigowych, by na najdłuższej i najlepiej przygotowanej trasie w Polsce walczyć o punkty do G S M P i Mistrzostw Słowacji. Witamy serdecznie i zapraszamy do obejrzenia relacji z czwartego wyścigu górskiego Przełęcz pod Ostrą. Piątkowe popołudnie podczas badania kontrolnego sprawdzano wyposażenie samochodów w zakresie bezpieczeństwa. Zawodnicy, którzy dotychczas nie rywalizowali na Ostrej, mieli okazję przyjrzeć się bliżej najdłuższej trasie wyścigowej w Polsce. Do tej grupy zawodników zaliczali się przede wszystkim goście ze Słowacji, którzy konfigurację podjazdu znali tylko z onboardów. Do startu dopuszczono ostatecznie sto trzy załogi, co jest rekordową frekwencją w historii wyścigów górskich. Zawody obserwowali gościnnie piąty w Pucharze Świata w skokach narciarskich Kamil Stoch oraz nasz reprezentant w cyklu P W R C Michał Kościuszko. Mogliśmy też oglądać przejazdy Michała Bębenka, który pojawił się na trasie wyścigu w roli gościa.
Michał Bębenek, rajdowy Lancer i wyścig górski, dość nietypowe zestawienie.
A tutaj jestem gościnnie, także ja nie jadę tutaj, nie ścigam się na czas, nie ścigam się z zawodnikami, bo tak jak powiedziałeś, to zestawienie samochodu rajdowego z tymi, z tymi potworami wyścigowymi, no nie dałoby tutaj rady. No, w rajdach jest zupełnie inaczej, także ja na razie zostaję przy rajdach samochodowych, a, a tutaj gościnnie oczywiście nic nie mówię, że nie. Zobaczymy, może, może gdzieś w przyszłym roku, no ale na pewno nie samochodem rajdowym, tylko to musi być taki typowo wyścigowy samochód, mocny samochód, bo ja tu widzę, że tu chłopaki mają grubo po ponad sześćset koni, także, <laughs> także jest ciekawie.
Jestem nastawiony na atak maksymalny i jak najwyższą lokatę. Oczywiście skupiam się na grupie N, ale wiadomo, że jestem ambitnym kierowcą i chciałbym powalczyć z Openami, ale chłopcy w Openach już na tyle podnieśli swoje umiejętności, że, że naprawdę już zaczynają jechać szybko i wykorzystywać w końcu swoje auta, więc ciężko jest ich podgryźć.
Tutaj jest y, kilku zawodników, co będzie jechało naprawdę szybko w ośce. No wiadomo, że jest Marcin Gładysz, ale on pewnie będzie poza zasięgiem. Piotrek Soja, no to tylny napęd, y, też jednak ośka. Ale Słowacy przyjechali i oni są szybcy też i będzie, będzie na pewno ciekawie. No na pewno jak najwyżej w generalce. No będzie, będzie szybki wyścig. No, samochód został lepiej wyważony, zawieszenie zostało zwiększone i ten samochód lepiej się prowadzi. Zobaczymy, jak tutaj będzie w Limanowie. Wiadomo, że na każdej trasie to ten samochód inaczej jedzie, ale tu jest asfalt równy, powinno być dobrze.
No, przejechałem dwanaście imprez w Europie w zeszłym roku. Mm, należy powiedzieć, że nasze wyścigi są na wysokim poziomie, a Limanowa należy do najwyższych poziomów w Europie. E, za granicą mamy trasy nawet po dwanaście kilometrów. Auto na pełnej mocy nie jest w stanie tego przeżyć. Mm, e, także, także troszkę słabsza jak konkurencja tutaj, ale myślę, że sobie damy radę.
Kolegów wszyscy tutaj chcą jechać jak najszybciej, najszybciej jak potrafią. Niespecjalnie będę się różnił w upodobaniach. Będę próbował jechać najszybciej jak potrafię. Poza tym, że zmieniły się lampy tylne. <laughs> Bez zmian. Samochód, który ma moc około sześciuset koni. Może, może nie jest specjalnie lekki, ale spróbuję pojechać szybko.
W sobotni poranek zza chmur zaczęło wyglądać słońce, wróżąc ściganie po suchym, a tym samym walkę o rekord trasy. Układ sił w czołówce po czterech dotychczas rozegranych eliminacjach nie wskazywał zdecydowanego faworyta cyklu. Tomasz Mikołajczyk rozpoczął z wysokiego C i już w pierwszym podjeździe wyścigowym poprawił rekord trasy. Drugi podjazd trwał o prawie dwie sekundy dłużej i w rezultacie sobotnią rywalizację zakończył na drugim miejscu. W niedzielę wyciek płynu z chłodnicy, spin przy ponad stu pięćdziesięciu kilometrach na godzinę przekreślił szansę Mikołajczyka na powiększenie dorobku punktowego.
Ubiegłoroczny rekordzista trasy Mariusz Stec podczas pierwszego sobotniego podjazdu przegrał z sobą sprzed roku o około cztery sekundy. Pomimo poprawy w drugim podjeździe o trzy i pół sekundy udało się dojechać zaledwie do najniższego stopnia podium. W niedzielę kierowca z Urzędowa stracił do najszybszego półtorej sekundy i tak jak w sobotę zmagania zakończył na trzecim miejscu. Pozostał spory niedosyt, zważywszy, że mowa o kilkukrotnym mistrzu Polski. Chrapkę na końcowy sukces miał coraz szybciej jeżdżący Andrzej Szepieniec, który w sobotę zaliczył dwa przyzwoite podjazdy. W mocnej stawce Openów niestety zabrakło do podium około jednej dziesiątej sekundy. Czwarte miejsce. Podczas szóstej rundy krakowianin wycisnął sto dziesięć procent z siebie i samochodu. Poprawił swój czas z soboty o sekundę, uplasował się na drugim miejscu pół sekundy za zwycięzcą. Aleksander Michałowski rozpoczął od czasu dwie minuty trzydzieści pięć sekund i pięć setnych. W kolejnym podjeździe poprawił się o niecałe dwie sekundy i zajął siódme miejsce na koniec dnia. W niedzielę jeszcze odrobinę przyspieszył, co pozwoliło awansować na czwartą lokatę. Rekordzista trasy sprzed dwóch lat, Marcin Bełtowski, nie potrafił się zbliżyć do swojego najlepszego czasu z Limanowej i obie rundy ukończył na piątej pozycji. Ford Fiesta prowadzony przez Słowaka Martina Kojsa każdy kolejny podjazd pokonywał coraz szybciej. W rezultacie piątą rundę ukończył jako szósty. W niedzielę awaria silnika unieruchomiła pojazd i Fiesta do strefy serwisowej wróciła na lawecie. Obserwując podjazdy Tomasza Nagórskiego, odnosiło się wrażenie, że przemieszcza się wolniej od konkurencji. Jednak w tym spokoju była metoda. Ku zaskoczeniu niektórych to właśnie kierowca imprezy w barwach Ford Turbo zwyciężył w Limanowej w obu eliminacjach, dopisując do swojego konta komplet czterdziestu punktów.
Jest sukces, bardzo się z tego cieszę. Bardzo lubię przyjeżdżać do Limanowej. Tutaj jest bardzo miły klimat, spędzanie czasu na zawodach bardzo mi odpowiada. Dziękuję organizatorom za zorganizowanie tego miłego weekendu i wszystkim kibicom za gorące dopingowanie.
Spore emocji dostarczyli już tradycyjnie zawodnicy startujący w grupie N. Peter Jurena poznał limanowską trasę w poprzedniej edycji wyścigu. Przyniosło to wymierne korzyści w postaci przyzwoitych czasów podjazdów. Sympatyczny Słowak w obu rundach zajął trzecie miejsce w grupie N.
Waldemar Kluza w Lancerze dziewiątej ewolucji zaczął bardzo szybko. W drugim podjeździe piątej rundy poprawił się o ponad półtorej sekundy, jednak nie wystarczyło to do zwycięstwa w grupie N. W drugim dniu zmagań podjechał bardzo szybko, jednak znów do zwycięstwa w N C zabrakło niewielkiej części sekundy. Po ubiegłorocznym niepowodzeniu i demolce Lancera Rafał Grzesiński w tym roku pojechał koncertowo i naginając prawa fizyki wygrał obie rundy w grupie N, plasując się przy tym odpowiednio na dziewiątym i szóstym miejscu, co przy takiej ilości potworów grupy A oraz Open jest nie lada wyczynem.
Właśnie ta szybka jazda była owocem tego, że między mną a Waldemarem Kluzą było bardzo mało miejsca. Waldek narzucił bardzo wysokie tempo. No i dlatego musiałem się trochę spiąć, żeby go pokonać, co nie było łatwe, podkreślam. Więc zawody są jak najbardziej na plus. Jestem mega zadowolony, bo naprawdę walka była ostra.
Polaków rywalizujących w grupie A pogodził znany z odcinków rajdu rzeszowskiego Igor Drotar w Fabii W R C. Wygrał w obu rundach, pokonując drugiego Andrzeja Papamichalisa oraz trzeciego w grupie A tarnowianina Grzegorza Dudę.
I dziękuję bardzo wszystkim moim kibicom, co mi dali energię i siłę, a isto som szybko, jak som najlepszy znał. Ja sam jestem bardzo spokojny z moją jazdą i myślę, że to nie było plane. A była rywalizacja dobra i dobre czasy byli, wszystko było dobrze. Limanowa urobila bardzo dobry wyścig, bardzo, bardzo dobry wyścig. Mnie się patrzył, a co som ja debatował z moimi e, rywalami i oni chwalili, że bardzo dobre wszystko było.
Wśród samochodów napędzanych na przednią oś najszybszy był Marcin Gładysz w Volkswagenie Scirocco, klasa Open Plus dwa tysiące. W klasie Open dwa tysiące triumfował Roman Baran, dla którego Limanowa dotychczas nie zawsze była taka szczęśliwa. Podium samochodów przednionapędowych uzupełnili goście ze Słowacji Peter Ambrus w Oplu Calibra oraz Józef Kliszka w Skodzie Fabii. W niedzielę Peter i Józef zamienili się pozycjami na mecie.
Świetna organizacja. Podziękowania dla klubów, dla organizatorów, dla sponsorów za wsparcie. Jechało mi się świetnie, naprawdę. To jest najdłuższa trasa w Polsce, ponad sześć kilometrów, także można się nacieszyć podczas jazdy. Wspaniała atmosfera, pogoda dopisała.
Nic dodać, nic ująć, no, tylko podziękowania moim sponsorom za wsparcie tutaj nowemu yy, drinkowi energetycznemu Rockstarowi. I cóż, na pewno mnie zobaczymy. No, ja mieszkam, jestem, pochodzę z Tarnowa, także to jest, można powiedzieć, zawody położone najbliżej mojego miasta rodzinnego Tarnów i, i będę tu przyjeżdżał, będę namawiał, będę polecał. Także do zobaczenia za rok.
No dla mnie na pewno dobry, dobry weekend, nie ma co ukrywać. Yy, duża liczba zawodników, kibiców. Yy, pogoda dopisała. Ja dobrze się czuję na tej trasie. Wiadomo, że wcześniej parę lat miałem przygody, ale chodzi tu o walkę, trzeba jechać szybko. Yy, wynik jak najlepszy. Wygrałem ze Słowakami w swojej klasie, było paru dobrych zawodników. No to z czego tego się cieszę, ale szczególnie, że czas poprawiłem. Półtorej sekundy poprawiłem szybciej od tamtego roku. Samochód delikatnie tam został zmodyfikowany i to jest najważniejsze. No, no.
W grupie historycznej do rywalizacji przystąpiło wiele niespotykanych już dzisiaj pojazdów, począwszy od popularnych niegdyś maluchów, poprzez Skody sto trzydzieści R S, a na Porsche dziewięćset jedenaście kończąc. Bezkonkurencyjny zarówno w sobotę, jak i w niedzielę okazał się Piotr Ostrowski w B M W E trzydzieści sześć M trzy. Podium uzupełniali Jerzy Gołębiowski w Escorcie Cosworth oraz Wojciech Koczewski dosiadający Subaru Legacy. Aplauz i szeroki uśmiech na twarzach kibiców wywoływały podjazdy Artura Rowińskiego w charakterystycznie ryczącym Audi Quattro. Teodor Kocur w Hondzie Civic zdecydowanie pokonał konkurentów z A dwa tysiące, Michała Bochenka oraz Radosława Pogana. Trzeci w sobotę Pogan niestety nie ukończył niedzielnej rywalizacji. Piotr Oleksyk od początku nadawał ton rywalizacji w klasie N dwa tysiące, pewnie wygrywając piątą i szóstą rundę. Z niedzielnego zwycięstwa nie cieszył się jednak długo. Sędziowie techniczni stwierdzili niezgodność samochodu z przepisami grupy N i zespół sędziów sportowych wykluczył Oleksyka z szóstej rundy. W sobotę po ostrej walce z Oleksykiem Radosław Ćwięczak musiał się zadowolić drugim stopniem podium. Trzeci był Jacek Madziar w rzadko spotykanym na tego typu zawodach pojeździe z silnikiem diesla. W niedzielę trochę niespodziewanie najszybszy w klasie okazał się Janusz Jania w Alfie Romeo.
Problemy z paliwem przystopowały głodnego sukcesu Radka i ostatecznie ponownie znalazł się na drugiej pozycji. jedenastu kierowców zgłosiło się w H S Z dwa tysiące. Podczas całego weekendu w swojej klasie zdecydowanie liderował Tomasz Piśnik w Astrze. Rafał Pochłopień finiszował drugi. Na trzecim miejscu na mecie zameldował się Dariusz Armatowski. Szósta runda nie przyniosła zmian na pierwszych dwóch pozycjach. W niedzielę na podium klasy wskoczył Piotr Sztorc. W mocno obsadzonej klasie A tysiąc sześćset przez cały weekend najszybszy był Tomasz Żerebecki w C dwa R dwa Max. Drugi finiszował Marcin Kuska, trzeci Marek Mularczyk. Klasę H S Z tysiąc sześćset zdominował Arkadiusz Borczyk. Podium klasy uzupełnili Robert Pawlak oraz Adam Garbacz, wszyscy w Honda Civic. Marek Pawlak w C R X-ie okazał się być w sobotę poza zasięgiem rywali w H S J tysiąc sześćset. Jako drugi rundę ukończył Grzegorz Wozowicz przed trzecim Adamem Magiera. Niedzielna awaria samochodu Pawlaka niestety przekreśliła szansę na powtórzenie wyniku z soboty. Najszybciej w klasie pojechał Wozowicz, wyprzedzając ponownie Magierę. Klasę H S Z tysiąc sto pięćdziesiąt stanowiło pięć Fiatów Cinquecento. Pierwszego dnia najszybszy był Paweł Jakus, pokonując Jakuba Paczkowskiego i Macieja Kalinkę. W niedzielę to Paczkowski okazał się szybszy, spychając Jakusa na drugie miejsce. Kalinka ponownie trzeci. Piotr Karniewicz prowadzący Seicento był najszybszy wśród konkurentów z klasy A tysiąc sto pięćdziesiąt. Drugi podczas piątej rundy Tomasz Zawada w niedzielę jeszcze podkręcił tempo i triumfował w klasie z przewagą zaledwie zero przecinek dwie dziesiąte sekundy nad Karniewiczem. Trzeci w klasie w obu rundach finiszował Mariusz Szkudlarek. Spośród czterech kierowców maluchów podjazdy wyścigowe najszybciej pokonał Konrad Tadla.
Zostawiając za sobą Waldemara Janeckiego i Michała Maciusika. Do rywalizacji przystąpiły cztery single-seatery, które już przed startem przyciągały wzrok kibiców. Zwycięsko z tej batalii wyszedł Robert Steć w Dallarze F trzysta dziewięćdziesiąt osiem. Czwarty wyścig górski Przełęcz pod Ostrą przechodzi do historii. My już teraz zapraszamy zawodników i kibiców na piąty wyścig górski. Do zobaczenia już za rok w Limanowej.